Cześć! Witamy z kolejnego niesamowitego miejsca na szlaku naszych podróży. Witajcie na naszym kanale Familyhiking. Dzisiaj jesteśmy na kopcu Wanda. Co my tutaj robimy? Zanim pójdziemy zeksplorować dalej, to zaczęliśmy przygodę od tego miejsca, najwyżej położonego punktu tutaj w okolicy, który ma czternaście metrów, a tak naprawdę dalej przyjrzymy się mało znanemu odcinkowi twierdzy Kraków, czyli Festung Krakau, fortowi czterdzieści dziewięć i pół, czy jedna druga A e, Mogiła, a także powiemy o nieistniejącym już szańcu czterdzieści dziewięć i jedna druga Wanda właśnie, tu gdzie jesteśmy. Miejsce piękne, tutaj na górze jest orzeł Matejki. Natomiast sam kopiec Wanda, czym był? No, jest to jedno z najwcześniej tutaj istniejących śladów bytności człowieka na tym e, terenie. Datuje się go na szósty, siódmy wiek. Niektórzy nawet łączą go z Celtami i pierwszym wiekiem naszej ery. E, według legendy jest to miejsce, gdzie e, wyciągnięto zwłoki Wandy z Wisły. Tej Wandy, córki Kraka, założyciela Krakowa, która nie chciała Niemca. No i tutaj miano ją pochować. Natomiast no, łączy się to z jakimiś miejscami kultu, miejscami pochówku, czy też miejscami związanymi z e, astrologią. Natomiast obszar jest bardzo fajny, jak widzieliśmy już z góry. No dobra, ale nie traćmy czasu i zejdźmy na dół i opowiedzmy sobie więcej o fortyfikacjach twierdzy Kraków. Schodzimy sobie już z kopca. E, pewno teren widzieliście z drona. Natomiast o co chodzi? Skupimy się na forcie piechoty, forcie takim międzypolowym, forcie pomocniczym, czterdzieści dziewięć jedna druga A, chyba o tym nie mówiłem na początku, czterdzieści dziewięć i pół A, e, Mogiła. Jesteśmy we dawnej wsi Mogiła, natomiast on jest tu niedaleko, to będzie punkt centralny naszej wycieczki, natomiast chodzi o to, że e, on niejako zabezpieczał dawny trakt sandomierski, tutaj drogę, która po prostu e, wiodła na Sandomierz. E, natomiast współgrał niejako, gdyż to był fort piechoty e, przystosowany do obrony bliskiej, niejako współgrał z szańcami artyleryjskimi czy fortami artyleryjskimi i jednym z takich był właśnie fort czterdzieści dziewięć jedna druga Wanda, czyli tu, gdzie <laughs> jesteśmy. Tak naprawdę cały ten teren, który możecie sobie teraz zobaczyć z drona, <laughs> to e, był teren szańca. W, tysiąc, w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku wybudowano tutaj szaniec artyleryjski. Później przekształcono to w fort stały w takim charakterze ziemno, e, murowanym, kamienistym. O, tu jeden biegnie. <laughs> O takim właśnie charakterze półstałym. E, I właśnie połączono z tym szańcem artyleryjskim. E, on powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. E, I punktem centralnym był kopiec Wandy. No, Austriacy nie byli głupi. E, wykorzystywali walory terenu, a wiadomo, ukształtowania, a to był świetny punkt obserwacyjny, czyli mógł koordynować ogień artyleryjski z tych dział. Jak nie zapomnę, to tutaj wrzucę, mam nadzieję, że nie zapomnę, taki schemat, plan tego fortu. On się już nie zachował. Tak naprawdę chodzilibyśmy teraz po terenie tego fortu. On przeszedł też modernizację w tysiąc dziewięćset dziesiątym czy trzynastym roku i właśnie na górze kopca Wandy umieszczono nie tyle punkt obserwacyjny, co gniazdo karabinów maszynowych. Tam był chyba nawet jakiś taki betonowy schron. A cały ten teren tutaj, gdzie chodzimy, był przedzielony jakimiś wałami, poprzecznicami, fosą i tak dalej, i tak dalej. I był tutaj fort. I właśnie on miał współgrać z tym fortem, do którego teraz idziemy, do fortu e, Mogiła. Fort ten, co ciekawe, mówi się, że brał udział e, razem z fortami tutaj Dłubnia, e, Krzesławice, Grębałów e, w walkach z listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku, czyli brał udział w pierwszej bitwie, pierwszej bitwie o Kraków, która zatrzymała ten walec parowy. Robiliśmy tam film w lesie Goszcza o właśnie załamaniu tej, przełamaniu tej ofensywy rosyjskiej. Zapraszam, wrzucam linka. Natomiast to kolejne miejsce historyczne. Natomiast tutaj się już nie zachowało dużo, jak widzicie. Teren jest kompletnie zniwelowany.
Tak naprawdę po wojnie, budując tutaj kombinat, który jest obok, już dokonano pierwszej dewastacji, a później lata sześćdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, praktycznie kompletna niwelizacja, niweliz-, niwela, niwelacja tego, co tutaj zostało. I stworzono coś na zasadzie takiego parku. Można sobie tutaj przyjść, pojeździć na rowerze. Bardzo fajne miejsce. Natomiast no niestety nic się z tego fortu nie, za, nie zachowało. Przeprowadzano tutaj też jakieś prace archeologiczne e, i mówię, no dokonano żywota tego fortu. A teraz punkt centralny naszej wycieczki, czyli fort piechoty, Fort czterdzieści dziewięć, jedna druga A, Mogiła. Około pięćset metrów dalej od <clears throat> kopca Wandy i dawnego fortu e, czy szańca czterdzieści dziewięć, jedna druga Wanda znajduje się główny cel naszej dzisiejszej wyprawy, czyli fort e, piechoty, fort międzypolowy, takie dzieło pomocnicze numer czterdzieści dziewięć, jedna druga A, Fort Mogiła. Zachowany w bardzo dobrym stanie, ale on parę ładnych lat temu przeszedł renowację. E, Fort wybudowany w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć, czyli w trakcie budowy tego trzeciego zewnętrznego pierścienia Festung Krakau, e, mający tutaj zabezpieczać łącznie z tym szańcem, fortem ziemnym, półstałym Wanda trakt sandomierski. Współdziałał też z innymi bateriami, między innymi e, tam dalej Dłubnia. E, co ciekawe, tutaj istniał też taki budynek wartowniczy przy tym forcie, który mógł pełnić, przez to, że był najdalej tutaj wysuniętym punktem e, administracyjnym, mógł pełnić także funkcję rogatki na tym trakcie sandomierskim. Tego nie wiemy, bo nie przetrwał. Natomiast ja jestem teraz tak naprawdę z tyłu fortu, czyli e, chodzilibyśmy teraz po placyku e, apelowym. <laughs> E, to obok mnie tutaj to jest taka niewielka kaponiera, em, która zabezpieczała tutaj e, czoło koszar. Po prostu chodziło o to, że jeśli wróg od zapola by wszedł i wdarł się tutaj od strony e, placu apelowego, no to nie dość, że byłby rażony ogniem z tych okiennic pancernych. Widzimy, jak te okiennice były zamykane i pełniły funkcję strzelnic, a także jeśli podchodziłby bezpośrednio, tu niewielka fosa sucha i wzdłuż prawdopodobnie to duże to jest za mną stanowisko karabinów maszynowych.
Co ciekawe, że tutaj e, fort niewielki składał się z e, koszar tak naprawdę, ale co ciekawe, że chyba drzwi są oryginalne i strzelnice, te okiennice też. Widziałem zdjęcia z wewnątrz. To można czasem zwiedzać, tutaj trzeba się umówić. I po prostu są dawne drzwi jeszcze na takim mechanizmie z takimi kółkami jakby półobrotowe. Spróbujmy sobie zajrzeć, może coś tam się uda. Tam studnia, to takie, gdzie świecę teraz. No więc udało się nam zajrzeć. Tak naprawdę ten fort składał się jakby w tych dwóch częściach przydzielonych bramą z koszar, w których stacjonowało chyba około stu pięćdziesięciu żołnierzy piechoty, ale też chyba jakieś tu były możliwość schronu dla artylerzystów. Tak czytałem, że około pięćdziesięciu, no na pewno około stu pięćdziesięciu członków e, załogi piechoty. Ja muszę uporać się z latarką. Nigdy nie jest to łatwe. Okej, co ciekawe, że jest to niemalże bliźniaczy fort piechoty do fortu czterdzieści jeden A bodajże, e, fortu Mydlniki. Taki sam blok koszar, tu sobie możemy rzucić jeszcze okiem. E, co ciekawe, że tu już tego, co było oryginalnie, nie ma. Tutaj byłby prawdopodobnie wał albo jakaś brama, e, krata forteczna, albo jakieś dodatkowe zasieki strzegące zapola. To zostało zupełnie zniwelowane. Jak widzieliście na zdjęciach z drona, są teraz garaże. Dobra. A my sobie chodźmy najpierw na dach. Zachowane kominy, otwory wentylacyjne. Chodźmy na dach tej kaponiery.
Jest w całkiem niezłym stanie, odnowiony, ale no, dzięki temu nie popada w ruinę. Tutaj być może, nie jestem pewien, mógł być jakiś taki mini mostek zwodzony. Tam te betonowe wsporniki. Coś takiego, bo tutaj mówię, no niewielka taka fosa. Natomiast dobrze zachowany układ ziemny. To zobaczymy sobie z góry. Czyli on był taki e, niskospadowy chyba. Ten wał był taki niski. E, dobrze widoczny zarys suchej fosy. E, dobrze widoczne miejsca, gdzie były zasieki. On był chroniony zasiekami. Zewnętrzna przy fosie, druga wewnętrzna na fosie. No jakieś pewno w fosie, jakieś potykacze i tak dalej, i tak dalej. Przystosowany, tak jak mówię, do obrony bliskiej, czyli e, żołnierze mogli wchodzić tutaj na wał i ze stanowisk e, ziemnych prowadzić ostrzał. Pójdźmy sobie dalej. Na krańcu koszar z jednej i z drugiej strony były takie wyjścia, co ciekawe, tak fajnie zasłonięte, jakby, znaczy wygięte. E, te przedsionki mogły też e, w trakcie ostrzału pełnić funkcję schronów e, pogotowia. No i tutaj mieliśmy drzwi pancerne i wejście do koszar fortu. Jak mówiłem, fort najpewniej walczył w pierwszej bitwie o Kraków. piętnastego dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku ostrzeliwał nie Rosjan podchodzących tutaj. Po odzyskaniu niepodległości w międzywojniu fort był przejęty jak przez wojsko i był e, magazynem. Stąd też można to tłumaczyć, że nie uległ dewastacji. Te pancerze, płyty, drzwi są oryginalne. W trakcie drugiej wojny światowej tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym czterdziestym piątym stacjonowała tutaj taka niemiecka, niemiecki oddział e, budowy lotnisk, czyli też funkcje magazynowe. No i tak naprawdę dewastacja fortu zaczyna się po drugiej wojnie światowej, bo tutaj obok powstaje kombinat, zdewastowane jest to zapole. E, fort był też wykorzystywany jako magazyn dla budowniczych huty. E, może też dlatego nie rozkradli, ktoś tego pilnował. A tutaj widzimy przedłużenie, koszary są tam, i przedłużenie tego schronu i też wyjście tutaj na, na wał. Co ciekawe, że w międzywojniu, chyba w czterdziestym czwartym roku, Niemcy tutaj na części wału wybudowali taki jakiś schron dla broni przeciwpancernej albo dla miotacza e, granatów. E, jest to dobrze widoczne, tylko nie wiem po której stronie stoku. A tutaj właśnie widzimy Tu są te, no z drugiej strony jest też to wyjście z tego schronu, ale zamurowane. Tam widzieliśmy, jak świeciłem latarką, była studnia. Natomiast tutaj sobie popatrzmy, że tutaj jest ten wał główny. Tutaj gdzieś strzelcy mogli leżeć i, i razić wroga. I doskonale widocznie zachowana fosa, mówię. Tam były jedne zasieki, były też zasieki na, na zewnątrz, przy, przy fosie, czyli no, miało maksymalnie uniemożliwić podejście e, przez wroga tutaj do, do fortu. Fort popadł w ruinę, ale tak naprawdę od tych kilku, kilkunastu lat jest, e, jest odnowiony i chyba można nawet tutaj starać się o wejście. E, trzeba to uzgodnić telefonicznie, no my taki spontan po pracy zdecydowaliśmy, że przyjdziemy. I to jest właśnie chyba to, o czym mówiłem, gdzie czytałem, że tutaj w tym wale jakby Niemcy wybudowali jakieś stanowisko, prawdopodobnie do miotania granatów. Nie wiem, czy to było element przygotowywania się do odparcia Rosjan. I tu chyba obok jest drugi. Czy to jest jakiś taki przekop, że też chyba po wojnie, tak, że tu zrobiono przekop w tym wale, prawdopodobnie jak robiono hutę. Zresztą tutaj są jakieś sieci przesyłowe, chyba e, ciepłej wody albo czegoś, bo strasznie dudni. Natomiast no jest to jakiś przekop, coś tu kopano, szukano. Ja idę sobie... Aha, jeszcze jedna rzecz. Też być może w jednym z tych, bo to mówię, tracimy już ten układ. Tutaj były takie charakterystyczne wieżyczki pancerne, jedna albo dwie. Chyba w Skotnikach albo w Toniach też jest zachowane takie coś, też w Fortach Przemyskich. Taka z, z jednej strony wejście i taka kopuła obserwacyjna z wziernikami. I tutaj też były. No ale to padło łupem złomiarzy, bo to bardzo łatwo było wyciąć. Pewnie też po wojnie na odbudowę Polski, na stal. Ale tak, no i tutaj dochodzimy sobie z drugiej strony do tego wyjścia z tych koszar.
Czyli bliźniacze wyjście, e, przedsionek, który mógł pełnić też rolę e, schronu dla pogotowia. Co ciekawe, pewno już widzieliście z drona, a jak nie, to wrzucę jeszcze raz. Tu jest dużo zieleni. Teraz już tracimy tą oryginalną szatę, ale ten fort był świetnie maskowany. Austriacy byli mistrzami w wykorzystaniu zieleni do celów fortyfikacyjnych, do celów maskujących. Chodziło o to, że raz trzeba było ukryć ten fort gdzieś tutaj na tym zboczu, e, stoku, e, wkomponować go w pola uprawne. E, już wtedy myślano o zwiadzie lotniczym i tutaj zrobiono taką maskę, e, gdzie po prostu przełamano jakby geometrię jego, sadząc drzewa. Chodziło o to, że maskowanie miało nie tyle służyć jakby zakryciu zielenią tego fortu, ale też pewnego rodzaju deformacji. Podobnie jak dzisiaj w kamuflażach mamy tych najlepszych komputerowych, mamy mikrowzór, makrowzór, czyli raz upodobnienie do otoczenia, ale dwa też przełamanie kształtu, czy jakaś asymetria, e, czyli schowanie tego kształtu, żeby zwiad nie mógł tego widzieć. I on praktycznie był niewidoczny z ziemi, był tak sprytnie wkomponowany. Tak jak mówię, z tej strony, gdzie już nie ma tego wału za pola, by, byśmy widzieli kratę forteczną, drogę rokadową, czyli drogę dojazdową. Pewno tam dawny trakt, gdzie szliśmy z kopca, to też były dawne drogi, bo te forty musiały się jakoś łączyć. Chodziło o transport zaopatrzenia, amunicji, wojska. Także tyle. Taki mały e, forcik, <laughs> można powiedzieć. Twierdza Kraków. W sumie wracamy do korzeni, bo sporo zjeździliśmy po Przemyślu, ale no, trzeba też swoje ogarnąć. Także mam nadzieję, że się podobało, bo e, mówię, zupełny spontan po pracy. Zawsze patrzymy, gdzie tu można wyjechać blisko. Dajcie łapkę w górę, bo to nic nie kosztuje, a dla mnie to dużo znaczy, że <laughs> nasza praca e, się podoba, tak? Także zostawcie suba, bo dziewięćdziesiąt procent ludzi odwiedzających kanał, oglądających filmy, to nie są stali bywalcy. To nic nie kosztuje, a nam daje wsparcie w tym, co robimy. Zupełnie pro publico bono. E, dzięki za każdą subskrypcję, dzięki za każde udostępnienie, każdą łapkę w górę. E, bardzo to serce cieszy i e, dziękujemy. Trzymajcie się. Do następnego odcinka.